Siemaneczko. Biśki brykają, już parę jałówek zacielili. Luzem. Już trochę szejbują, nie dadzą, chodzą teraz, to nie mogę wywalić. Kurna, ten to rogami chce atakować. Bo myśli, że zaraz się wgoni. Wczoraj się cieliła, późno, ciężko było ciągnąć. A już, kurna, Saigon robię. Ale w bydle. Jaki wysoki. Ruszyć się nie może, patrzy, kura nie, go atakuje. I też nie mogę, bo mnie atakuje. Muszę jajco znieść, żeby je zabrać. Elegancki, fajny. Matka Simmental, ale tu heł wyszedł. No i dobra, jajko jest i... O, jest nowy nabytek. <laughs> No i oweczka fajnie rośnie. Wczoraj wywalałem. Ten już też bryka, elegancko. Się te kasa zaoszczędza. Trochę małym, no, bo wtedy miał nogę. Coś nie tak, dwa miesiące. Kulał, kulał, a potem się naprawiła mu. Tej słabiej rósł. Ważne, ważne, że bryka zaciela i... To tam. No, do pasa. Taki wys... wysoki byczek. Dobra, trzeba dawać na nasiona. To tylko odsadziłem, bo ona nie jest zacielona, bo jakoś, nie wiem, tam szczupła, nie? Się zdaje, ssała trochę tej ołówki tamte. To powinna być trochę większa, nie? Trochę już po, powoli się poprawia. Ale patrzysz na nasienie, tam kurna mały wzorzec yy, przyrostu masy i tak rośnie wolno, bo jak więcej ma przyrostu, to szybciej cielek rośnie, nie? No, byczek fajnie ma, ale teraz więcej luzu stamtąd. A ta, ta, a ta ma radośniej. Lepiej jedzą we dwóch, raźniej im. O, siema. Ty. Osuń się. No już teraz będzie ile? Cztery miesiące? Tamta chyba trzy i pół miesiąca cielna. No tak, nie wiem, tak mniej więcej no na październik, na jesień wychodzi, na zimę już będą do dojenia. Spokojne. Grunt, aby tak za bardzo się jej nie spasić. Dobra, muszę obdawać.
Co tam? Czyściocha. Czysta zawsze. Aż się błyszczy. To, to ciekawe, czy cielne, bo się bykiem kryło właśnie tamtym. Ta to chyba te dwa kry się wzięła, ten jeden, co na łańcuchu teraz to się puszczało. Ciekawe, który, czy obie cielne będzie, czy nie. Będzie trzeba potem zobaczyć. Jak nie powtórzę, to może cielne będą. Za pierwszym razem by było to gitara. To będą też zaraz na początek roku. Co, co, co? Ty to zawsze ryja wystajesz. Nie. Siły zasuszone na razie i te, no. Wysokocielne nie gania, bo to będą zaraz latać się lać. To też powiedz, zaraz niedługo też powiedz z cielakiem. Ciele to pójdą. No już powoli Wenie po zaczyna zbierać. No ta to bombę ma niezłą. Zebrała fest. Jeszcze się doiło ją. Bo by większe było. By nawet nogi nie ścisnęła, by była w powietrzu. No i tam to ma, ja wiem, ze dwa, trzy tygodnie, za trzy termin. Ma termin, no to tak jeszcze myślę, że przejdzie, no to w połowie czerwca będzie. Trzy tygodnie będzie zaraz pusta obora. To by było na tyle. Siemaneczko, do następnego. Hejka.